Wiele wskazuje na to, że Valve nie może już więcej czekać i musi wreszcie coś dodać do CS-a. Dlaczego? O tym powiem w tym filmie. Jeżeli chciałbyś, żeby coś nowego się pojawiło, zostaw koniecznie łapkę w górę, zobaczymy, ilu nas jest. Na starcie popatrzmy sobie na ostatnią skrzynię, czyli na Kilowatt Case. Jest to skrzynia, która została zaprezentowana, jak to możemy zobaczyć, na początku lutego, co za tym idzie prawie że 5 miesięcy temu. To jest naprawdę, naprawdę dużo z perspektywy dawnej ekonomii CS-owej, z perspektywy tego, że dawniej Valve przyzwyczaiło nas do dwóch czy trzech skrzynek, głównie trzech w ciągu roku. Na chwilę obecną mocno od tego odchodzimy już od pewnego, pewnego czasu. W związku z czym ja też bym się nie przywiązywał do tych skrzynek, że muszą być co trzy skrzynie w ciągu roku, ale dalej jakby na to nie patrzeć, przy obecnym tempie będziemy dostawali około dwie skrzynie w ciągu roku, co dalej jest dosyć średnio. I nie chodzi w tym filmie o to, że ja po prostu chcę, żeby coś pojawiło, że chciałem, żeby wreszcie na tym rynku coś zaczęło dziać, że chcę, żeby wreszcie coś w tej grze zaczęło się dziać. Tylko właśnie chodzi o wszelkie inne kwestie, które łączą się trochę w całość i dają taki trochę wydźwięk tego, że Valve musi wreszcie coś dodać. Ale po kolei. Na starcie chciałem zwrócić twoją uwagę na otwarcia w czerwcu, czyli właśnie zakończonym miesiącu. Możemy zobaczyć, że zostało otwarte 15 milionów skrzynek. Jeżeli tobie to nic nie mówi, powiem ci tylko tyle, że od początku tego roku był zaledwie jeden miesiąc, kiedy zeszliśmy poniżej 30 milionów otwarć. Tylko jeden miesiąc. I był to styczeń, kiedy tych otwarć było 21 milionów. Tak to możemy zobaczyć, że cały czas było to powyżej 30 milionów, kiedy to w marcu nawet to było 38 milionów. Nie bez powodu po wydaniu nowej skrzynki jakoś te liczby idą do góry i Valve doskonale zdaje sobie z tego sprawę, że po otwarciu po prostu te liczby idą sobie fajnie w górę, co przed chwilą też pokazałem. Na chwilę obecną 15 milionów otwarć. Bardzo, bardzo niewiele. Valve sobie zdaje sprawę z tego, że te otwarcia nie są niczym satysfakcjonującym. Będę z wami szczery, ja te statystyki śledzę od naprawdę dosyć dawna, od 2 lat co najmniej, jak nie więcej. I 15 milionów to jest jedna z najniższych wartości, którą tutaj widziałem, jak nie najniższa. Obecnie skrzynie w CS-ie są dość drogie. A co jak ci powiem, że możesz otrzymać jedną za darmo? Tak, za darmo. Zapraszam cię na CSGO Skinsa, gdzie takowa się znajduje. Co 24 godziny możesz otworzyć taką jedną dla siebie. Ja akurat dostałem około 10 groszy, ale mogę ją otwierać codziennie. Do tego znajduje się tutaj masa ciekawych skrzynek, tak jak w przypadku Death Case. Szansa na Oula, Vulcana, Glovesy, wygląda to nieźle. Ja trafiam Neon Ridera. Oprócz tego dostępne są również battle i w tym momencie takową zgarniam. Proficik niczego sobie. Zapraszam cię tutaj bardzo serdecznie. Klikasz sobie doładuj, a następnie wpiszesz oczywiście tutaj kodzik fijako, dzięki któremu otrzymujesz plus 10% depozytu oraz 2 zł i 10 groszy na start. I można teraz powiedzieć, że o czym my w ogóle gadamy. Przecież 15 milionów otwarć, kiedy trzeba kupić do takiej skrzynki kluczyk, no i niektórzy tą skrzynkę kupują, więc przyjmiemy takie bezpieczne 15-20 zł za jedno otwarcie, co nam jakby na to nie patrzeć daje 300 milionów złotych w ciągu miesiąca, trochę mniej, 250 milionów. Dalej dla nas to są bardzo powolne liczby, ale z drugiej strony patrzmy z perspektywy Valve, czyli z międzynarodowej korporacji, dla której to nie jest 300 milionów złotych, tylko to jest te 70 milionów dolarów, to już brzmi totalnie inaczej. I z drugiej strony mają w głowie to, że przez ostatnie pół roku to nie było to 70 milionów dolarów, tylko 150-200 milionów dolarów. Całkowicie inna para kaloszy, a zresztą nie patrzmy na to samymi wartościami, ale z drugiej strony, jeżeli coś zarabia, to czemu ma nagle zarabiać mniej? W związku z czym tutaj wypadałoby, żeby Valve coś z tym zrobiło. I to wypadałoby, nie mówię ze swojego punktu widzenia, że ja mówię, wypadałoby, żebyście dali skrzynię, bo chcę coś otwierać, bo chcę, żeby był content. Absolutnie nie. Chodzi o to, że Valve jako korporacja nastawiona jest na zyski i chwała im za to i niech tak będzie. Tylko Tak na dobrą sprawę te zyski im uciekają, więc logicznym jest, że w teorii mogą oni coś z tym zrobić. Z drugiej strony możesz powiedzieć, że okej, ludzie nie otwierają skrzynek, no bo jest oczywiście promocja na Kopenhagę. No okej, tylko ta promocja na Kopenhagę trwa już od kwietnia luźno, w związku z czym to tutaj powinniśmy zobaczyć jakieś spadki tych otwarć. To tutaj kwiecień i maj nie powinien być taki otwarty, taki obfity w te openingi. A był. W związku z czym należy sobie o tym też powiedzieć. Należy sobie powiedzieć o tym, że dochodziły nas słuchy o tym, że tak na dobrą sprawę Kopenhaga jest 3,5-4-krotnie mniej dochodowa niżeli Paryż. W związku z czym Valve też sobie zdaje sprawę, że kura znosząca złote jaja powoli już przestaje je znosić, albo przy okazji Kopenhagi zniosło ich dużo, dużo mniej. Co należy sobie powiedzieć, że tak na dobrą sprawę też dla Valve jest niezbyt ciekawym rozwiązaniem, bo z jednej strony mogliby w jakiś sposób machnąć ręką na mniejszą liczbę openingów i na mniejsze wpływy z takowych openingów, gdyby z drugiej strony Kopenhaga dawała im inne powalone zyski. Ale widzimy, że tak nie jest. Widzimy, że jest wręcz przeciwnie, w związku z czym wali się jedna kwestia, wali się druga kwestia i zaczyna się robić trochę nieciekawie. Jeżeli odpadają tak na dobrą sprawę kapsułki, jeżeli odpadają skrzynki, to na czym Valve tak na dobrą sprawę zarabia? Można by teraz powiedzieć, no ale przecież zarabiają jeszcze na prowizji na Steamie, tam jest gigantyczna kasa. Okej, ale ona cały czas jest. W związku z czym nie bierzmy tego w ogóle pod uwagę, bo to byłby inna totalnie gadka, gdyby tych przychodów nie było wtedy, kiedy te openingi były duże. W momencie, kiedy były duże przychody z openingów, duże przychody z kapsułek, duże przychody z tych prowizji na Steamie i tak dalej, no to wtedy była totalnie inna gadka. A teraz są małe przychody ze skrzynek, małe przychody z kapsułek, małe przychody z ruchu na Steam, no bo tak na dobrą sprawę też jest mniejszy ruch przez to, że tych openingów nie ma. Chociaż z drugiej strony liczba graczy nie jest najmniejsza, więc też należy sobie o tym powiedzieć. Należy sobie powiedzieć o tym, że Valve troszeczkę stoi na rozstaju dróg i za niedługo będzie musiał wybrać, czy idzie w lewo, czy w prawo. Z tego powodu, że za niedługo wypadałoby też, żeby skończyła się promocja na Kopenhagę. Zobaczmy, ile trwały ostatnie to właśnie promocje i możemy tutaj zobaczyć na ogół, właśnie to był jakiś tam okres od 60 do 100 dni i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym, jeżeli sobie na to patrzymy, już za niedługo też na Kopenhagę przyjdzie czas. Pikanterii dodaje fakt, że kapsułki z Kopenhagi są dużo tańsze na markecie Steam niżeli w grze, więc każda myśląca osoba, która chce je po prostu nabyć, żeby sobie je otworzyć, najprawdopodobniej zrobi to na markecie Steam, niżeli tylko i wyłącznie w grze. W związku z czym, jakby na to nie patrzeć, możemy w łatwy sposób zobaczyć, że tutaj liquidity tych przedmiotów nie jest jakieś powalone. Wezmę sobie drugą najpopularniejszą z nich kapsułkę, tak? I teraz sobie popatrzmy, ile tych przedmiotów schodzi dziennie, czy w ciągu godziny. 100, 200, 300. Na przedmiocie za złotówkę to jest żaden zysk dla Valve, jeżeli chodzi o samą prowizję. A w tym momencie, kiedy te kapsułki są tańsze na markecie, niżeli są w grze, no to logicznym jest, że więcej osób kupuje je tutaj właśnie na markecie, więc te zyski z kupowania tych kapsułek w grze są dosyć też mizerne. Więc jakby na to nie patrzeć, Valve te wszystkie dopływy kasy w jakiś sposób są nie tyle co ucinane całkowicie, co są w pewien sposób podcinane. Więc faktycznie, nie, tak jak powtarzam po raz chyba już 20, nie mówię, że z mojej perspektywy, ale z perspektywy korporacji wypadałoby coś z tym zrobić, żeby przynajmniej no, nie polecieć totalnie na łeb na szyję. I warto o tym sobie po prostu powiedzieć, że Valve tak wypadałoby z ich perspektywy biznesowej, żeby faktycznie coś zrobili, żeby coś dodali. Pytanie, co do końca będzie. Na chwilę obecną, jeżeli sobie patrzymy na update'y, możemy zauważyć taki mniejszy, większy pattern dodawania większej aktualizacji średnio co miesiąc, więc wypadałoby, żeby za miesiąc również takowy się pojawił pod koniec lipca. Czy się pojawi? To należy podać pod wątpliwość, ale można ślepo uwierzyć, że faktycznie takowy się pojawi. Czy on już będzie zawierał dla nas jakiś nowy content wreszcie? Bo dożyliśmy czasów, kiedy to community, z takiego, które tylko psioczyło na Valve, że ciągle dają nowe skrzynki, nowe kapsułki, tylko zarabiają i tak dalej, Community domaga się nowych kapsułek, community domaga się nowych skrzynek i domaga się tego, że wreszcie coś zostało dodane, na co można wydać kasę. Co jest jakąś absurdalną sytuacją w historii gamingu, gdzie to praktycznie od początku jakiegoś modelu właśnie mikropłatności zawsze psioczy się na każde możliwe dodatkowe płatności. Każda gra, która ma jakieś dodatkowe, wprowadza dodatkowe rzeczy, które można kupić, na ogół mierzy się z hejtem. Tymczasem w CS-ie ludzie wręcz po prostu błagają o to, żeby dodać coś, za co można wreszcie zapłacić. Także mamy patologiczną sytuację, Valve sobie zdaje z tego sprawę, ale z drugiej strony Valve też na tym jedzie, bo gdyby oni teraz nagle zaczęli napierdzielać tymi pomysłami, to by przegięli pałę, więc zdają sobie sprawę, że muszą to tak bardzo, bardzo ze smakiem wszystko zrobić, żeby nagle tych ludzi w drugą stronę znowu nie obrócić, tak? Więc warto sobie powiedzieć, że jest szansa, że pod koniec lipca coś otrzymamy. Czy to już będzie jakiś nowy content, który będzie można zakupić? Jest na to szansa. Czy to będzie koniec promocji na Copenhagen? Jest na to szansa. Ja szczerze w to wierzę i szczerze najprawdopodobniej pod to będę grał, że będę liczył, że tak na dobrą sprawę z połową, slash z końcem lipca ta promocja się zakończy. Na to będę się nastawiał w związku z powyższym. Na dniach możecie się spodziewać, że zainwestuję w ten event, tak jak to już robię praktycznie co każdy to właśnie major. Więc warto sobie o tym powiedzieć. Co jeszcze bym się tak na dobrą sprawę spodziewał? Ciężko na dobrą sprawę powiedzieć. Jeżeli za miesiąc faktycznie moglibyśmy mówić o jakichś tematach operacyjnych, to faktycznie miałoby ręce i nogi, że Valve teraz faktycznie jakoś tak poczekało, żeby z jednej strony ludzie w teorii odłożyli kasę, bo to jest gadanie turbo w teorii. Nie oszukujmy się, ludzie dostają tak na dobrą sprawę wypłatę co miesiąc, większość żyje od pierwszego do pierwszego, w związku z czym co miesiąc mają pulę pieniędzy do rozwalenia, tak? I to nie działa najczęściej tak, że teraz, okej, nie wydam na skrzynki w tym miesiącu 100 zł, tylko wydam w kolejnych, tylko wydadzą po prostu na inne skrzynki w innych grach, albo wydadzą na coś totalnie innego. W związku z czym się na to tak nie napalał, że Valve ma podejście, no niech ludzie zaoszczędzą i wtedy robimy sobie, nie wiem, w sierpniu wrzucamy operację, robimy sobie payday nagle, no nie? Że nagle teraz weźmiemy kasę ile będziemy chcieli. To tak nie działa i Valve sobie zdaje sprawę, my sobie z tego zdajemy sprawę, wszyscy sobie z tego zdają sprawę. Więc w dużym skrócie, czas na jakiś nowy content. I to nie mówię z mojej perspektywy, mówię z perspektywy korporacji.